Chodź, zrobimy sobie ciąg Fibonacciego w JavaScriptie.
I czym jest ten ciąg Fibonacciego? Oczywiście najprościej posłużę się czatem, tutaj wam też to wkleję. Ciąg Fibonacciego to jeden z najsłynniejszych ciągów liczbowych w matematyce. Definiuje się go w następujący sposób. Pierwsze dwie liczby ciągu to zero i jeden. Niektóre definicje zaczynają się od jeden i jeden, ale my zrobimy sobie to od zera i jeden najpierw. Każda następna liczba jest sumą dwóch poprzednich. Czyli ciąg wygląda tak: zero, jeden, jeden, dwa, trzy, pięć, osiem, trzynaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt pięć. Mega proste, więc teraz zróbmy sobie to w JavaScriptie. Dobra, jak już wiemy, czym jest w ogóle ten ciąg Fibonacciego, to zacznijmy sobie już od H T M L-a. Pierwsze co potrzebujemy, inputa, do którego będziemy wpisywać te liczby, czyli dajemy sobie tutaj type number. Dobra, to mamy. Potrzebujemy jeszcze jeden przycisk, który będzie nam generował całą funkcję, czyli dajmy sobie button, tutaj dajmy sobie generuj i dajmy sobie tutaj on click i jakąś funkcję, żeby nam uruchamiał. Ta funkcja niech się nazwie ciąg, o, ciąg, dobra. I to mamy. I potrzebujemy jeszcze jednego paragrafu, w którym będzie się wyświetlał ten nasz ciąg, więc dajmy sobie po prostu paragraf, pusty paragraf, dajmy mu tylko jakieś I D, wynik. Potem zobaczycie, po co to I D nam było. Teraz przechodzimy sobie do C S S-a.
I to była pierwsza część, niedługo wlatuje kolejna z C S S-a, a potem dwie następne z JavaScripta. Więc obserwuj, żeby ich nie przegapić.